A, widzisz jakie nóżki ładne? Patrz. He, czarne. He? Fajne? Fajne. Panie i kochany, do targowego zobaczyć, może bez malowania by było. Tak, tak. Cała gromada paczek. Nie nadążamy z rozpakowywaniem. E, elektryk, przemyśl. Ten to zamawia. Ja nie wiem w ogóle, gdzie te elektryki tyle ładuje. Dziękuję bardzo. Ho, ho, ho. No dobra, dzień jak co dzień. Witam serdecznie, Piotr Wiśniewski, Camper for Mountain. Zapraszam. Pozdrawiamy Małgorzatę, która tutaj wal walczy ciężko, odbiera często, gęsto właśnie telefony, odpisuje na wasze maile. Stara się jak może dziewczyna. Pozdrawiamy. No dobrze, idziemy przez nasze studio filmowe, jak to niektórzy to nazywają. Słuchajcie, patrzcie, na przykład czasem też i u nas jest bałagan. E, właśnie zabudowujemy kolejne trzy auta dla firmy zajmującej się serwisem turbin wiatrowych. E, nowe auta przyjechały, są adoptowane, montujemy szafy montażowe, czyli jeżeli ktoś e, też potrzebuje takie samochody warsztatowe, serwisowe, też można u nas zamówić, zrobić. Zrobimy. No i tu właśnie ze starego auta zostało wszystko już wyrzucone. E, trzy czy cztery auta się robią. Będziemy to za chwileczkę z powrotem montować. Akurat kolega przygotowuje, pozdrawiamy firmę D W S. Hejo. Właśnie będzie przepakowywał sprzęt do drugiego auta. Tu nasze lalki pod śniegiem, o których też wspomnimy. Idziemy zobaczyć, co się dzieje na hali. Jakie nowości. A są takie o takowe. Zobaczycie, co robimy na Norwegię, co robimy na targi do Stuttgartu. Pozdrawiamy Jacka. Wszystkie zamówienia, tutaj człowiek, mózg, nad wszystkim panuje.
Dziękujemy za uznanie.
Do widzenia. Muzykę muszę ci, bo nas później wywala z YouTube'ów.
Coś chciałem tu zapytać. A, odczytał szef te e, wklejenie podłogi tam, e, czy ma być z listwami, czy bez?
To znaczy z listami czy bez?
Bo ta jest napuchnięta, bo nasmarowana, tu się zgrywała, nie?
Tak.
Na rogu możemy coś to
No to patrz, tu podłożył troszkę. Jednak to się zrównało.
Zrobimy drugą jeszcze, nie? Tam będzie, ale
Mhm. Podciąć, zsunąć i na... Ale nie, bo to będzie wtedy uskok by był.
Jo.
To jest przykręcone, jo? Z uczuciem dociągasz. No właśnie, nasza nowa gwiazda YouTube'a. <laughs> Także słuchajcie, takie, takie rzeczy też robimy. Taksówka do Norwegii budowana. Fotele dołożone, poszyte, pasy zabezpieczenia, winda dla niepełnosprawnych, dodatkowy próg. Miłosz tnij, nie przerywaj sobie, śmiało. Co? A czemu tak mało?
Wszelkie zmiany, poprawki na bieżąco wysyłamy klientom, bo to nowe rzeczy, nowe projekty. Niby klient chce tak, ale się okazuje, że to nie zawsze jest tak, jak powinno być z papierami, z wymogami w danym kraju. I jak my już coś założymy, robimy zdjęcie, film wysyłamy, się okazuje, że mówią ojeju, tak jednak nie może być, musi się poprawić. No i te pierwsze projekty tak wyglądają, że na zasadzie, że tak sobie e, raczkujemy w danym temacie, ale jak już opanujemy, to będziemy, to przyspieszy. To tam za krótko masz. Czekaj, bo beczkę przewrócisz. Idzie nowe. Słuchajcie, zobaczcie, jakie piękne fotele już przygotowane do Sprintera. Fotele używane, e, dostały nowe obszycia. Wydaje mi się, że to wygląda fantastycznie. Wysłane do klienta? Wysłane, dobrze. Słuchajcie, wersja na targi. Proszę bardzo. Piękny, duży wyświetlacz z naszym logo, z firmą, która nam e, przygotowała cały system do obsługi. Cyk. I tu już sobie będziemy ładnie ustawiać, tak jak mieliśmy na szkoleniu. E, na pewno oglądaliście nasze poprzednie filmy, tam można wszystko to sobie zobaczyć. Miłosz Sławek!
Nikogo nie ma.
<laughs> No, jak widzicie, wszystko sam muszę robić, nie? Jak widzicie, auto już jest prawie gotowe, wsiadać i jeździć. E, wersja z odwróconym dachem, robimy na targi, odwrócony dach, tu będzie prysznic z e, toaletą, czyli W C z wyciąganą kasetą. Nie robiliśmy jeszcze takiego projektu, bardzo duży zbiornik wody. Właśnie to fajne sterowanie, e, gdzie będzie można tutaj zarządzać sobie całym systemem tego auta. Ale zobaczymy, zobaczymy, jak nasi klienci na targach będą to odbierać. Jeden, jedyny projekt na razie robimy, jeżeli będzie zainteresowanie, będziemy powielać. Także można się zapisać na fajny prototyp w fajnej cenie. Także tak to wygląda. Słuchaj, i wszystko w alkantarze zrobione. W naszej alkantarze wszystkie słupki, boczki, nadkola, zobaczcie, wszystko w alkantarze. No, klienci. E, jako że robimy całkowicie nowy projekt, wszystko ma, jest z homologacją, ale pewne rzeczy z mojego punktu widzenia wymagają poprawki i jesteśmy w kontakcie z T I F-em niemieckim i wysyłamy zdjęcia, filmy, bo uważam, że papiery swoją stroną, bezpieczeństwo swoją stroną, a my produkując to odpowiadamy za użytkowników i tak jak w, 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 w niektórych rzeczach wymaga to czysto ludzkiej poprawki, gdzie będzie to tylko lepsze. Ciekawostką jest też, że na przykład w polskim prawie e, zakładamy sobie taki dach, wiele osób pyta, zakładamy taki dach, e, e, co mam z tym zrobić, czy się trzeba udać do T I F-u. Czegoś takiego nie ma w Polsce, nie wpisuje się, e, że auto, tak jak w Niemczech się każdy wymiar opony, e, każdą rzecz jaką dokładamy, wszystko jest w tych briefach tam rozpisane. W Polsce nie ma czegoś takiego, zakładamy dach, on jest, ma homologację.
I koszt takiego dachu waha się od osiemnastu do dwudziestu tysięcy złotych netto. W zależności od marki, modelu możemy dojść nawet do czterdziestu, jeżeli ktoś chce sobie taki drogi zamontować. No a generalnie jeżeli auto idzie za granicę, na przykład do wspomnianych Niemiec, do Holandii, do Czech, jest to wszystko wpisywane w dokumenty i dlatego musi być wszystko homologowane, numer homologacji dachu, wszystko jest w papierach i też się na przykład ktoś dzwonił i ale tam jest dwa tysiące złotych taniej. Tak, ale dach jest bez homologacji. Później jakakolwiek dalsza odsprzedaż, czy te dachy angielskie, które przychodzą, są dużo tańsze, ale po otwarciu, po trzech dniach dach jest wygięty w ten sposób i chcemy go zamknąć, zamykamy, ale on odstaje dziesięć centymetrów i trzeba go tam pasami spinać. I to, jest, to są te różnice w cenach dachów. Tak to wygląda. A nawet jeżeli już, jeżeli ktoś twierdzi, że u nas przepłaca, nie wiem, tysiąc, dwa tysiące złotych drożej, bo gdzieś jest tam taniej, ale my bierzemy za to odpowiedzialność. Pytanie, czy wszyscy wezmą za to odpowiedzialność, czy tylko zrobią i gwarancja do studni, a studnia przy bramie. No dobra, Sławko. To byłoby tak zamontowane. No, no i teraz ja uważam, że wiesz, zeskakując z góry, no to kurczę nie jest za bezpieczne. I moja idea jest, jeżeli już ma być, to dałbym to, przytrzymaj Sławek, przyłóż z tamtej strony, ewentualnie tylko z jednej, żeby ktoś nie podważył tego dachu na siłę i się tam po prostu nie wdarł, bo pod wiatr ten dach się tak nie otworzy. Teraz wysyłam ten film do inżyniera do Niemiec, żeby mu pokazać, że zrobiąc nawet zgodnie ze sztuką, tak jak producent przewidział, według mnie to z prawej strony jest niebezpieczne, bo zeskakując z góry czy cokolwiek, uderzmy o tą blachę brodą, powies-, powieśmy się, nie jest to dobre.
Dziecko.
Dziecko, e, paski, ewentualnie z lewej strony zabezpieczenie na me-, za meblami nie widać, nie otworzy nikt. Dach się też nie, na pewno nie otworzy. Wiesz, nawet, nawet, nawet zobaczyć, wiesz, żeby tam te łapki były tam bardziej, ja to chcę traktować, że wiesz, że ktoś nie poderwie nam na siłę, że tam doli się do tego samochodu, bo pod wiatrem się nie otworzy, nie?
No nie, no akurat no, w tej wersji.
No bo tam tłumaczyłem mi dziś od rana im tłumaczę, że mówię, słuchajcie, my też <laughs> się pod wiatr. Problemy są i z takiego czystego, ludzkiego podejścia próbujemy niwelować takie rzeczy, bo niektóre przepisy są naprawdę głupie i dziwne. Auto, tak jak wspomniałem, już jest prawie gotowe, za trzy cztery dni, raz, dwa, za trzy dni robocze wyjeżdża, kończymy i będzie można je obejrzeć na targach. Ciekawe, czy się sprzeda. No i właśnie tutaj e, zauważyć chciałem, że czasem mnie pracownicy zaskakują, bo to zawsze zostawialiśmy tak, e, że to sobie wychodzi z tej alkantary, a to takie fajne. To musi być jakieś drugie dno. A kto tak ładnie zrobił tu? A teraz, że od tyłu jest dojście, to...
Nie ma lekko, nie ma lekko. E, mamy ostatnio wysyp zamówień na meble z karbonowe meble, czyli okleina karbonowa. E, ocencie, jak to wygląda. Klienci, są klienci, którzy lubią naprawdę, jeżeli jest w tym aucie e, ciemno, e, tak inaczej. Także takie rzeczy też robimy. Auto też musi wyjechać za dwa dni. Zakładając, że długość to samo. Czyli to my... No i przy takich nowych projektach występuje mnóstwo problemów, o których się nawet nie pomyśli wcześniej. Idziemy teraz zobaczyć, co się dzieje na hali numer trzy, gdzie wycinamy okna, dachy. Zostało nam jeszcze piętnaście minut pracy, czyli pewnie, pewnie już leżą, nic nie robią. Tu mają dobrze, bo jedyne wejście to jest przez główne drzwi, także mają tu swoje hasła na pewno. Zima idzie, przygotowanie do sezonu. Dobry. Dobry, w telewizji będziesz. No. Tak. No, no tak, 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 tak. Mhm. No. O, tu w międzyczasie wam powiem, w międzyczasie wam jeszcze powiem, jak już rozmawiam przez telefon, zakładamy właśnie takie zabezpieczenia cargo, które blokują nam całą przestrzeń bagażową. Od środka zamykaną, bo tu towaru się wozi nieraz więcej niż ten samochód jest warty, a to jest nowy Crafter. Słuchajcie, jako ciekawostkę pokażę wam, najnowsze Craftery do nas przyjechały. E, co jest fajnego w nich? Fajnego. Sam się lekko zdziwiłem, e, wsiadając do tego auta. Słuchajcie, no, no dobra, wiadomo, wyświetlacz e, L C D, czyli to już jest standard, ale już przekaźniki, biegi, lewarek biegów zniknął. E, wjechał nam taki jak w I D bazie, czyli e, zaczerpnięte z Forda. To jest akurat fajne. Zamiast tego lewarka tu elegancko. Zobaczcie, elektryczny ręczny też e, zniknął nam typowy e, ręczny, a mamy teraz przeniesiono nam tutaj elektryczny. O, auto hold, bardzo fajna, fajna, przydatna rzecz, sam korzystam, lubię to. E, czyli jedziemy, hamujemy, auto stoi, nogę ściągamy z hamulca, dodajemy gazu, sobie rusza. Bardzo fajne. Także nowy Crafter, super, podoba mi się. Zobaczymy, zobaczymy. A, no właśnie miałem telefon teraz z Norwegii. E, Przepraszam, miałem telefon z Norwegii. E, dwuletnie Craftery, kolega się pytał, czy elektryków by ktoś nie chciał. E, zasięg cały czterdzieści kilometrów po dwóch latach użytkowania, on do, naładowane do pełna Craftery. Fajnie, co? I co? I jest pomysł, może te elektryczne Craftery przerabiać na spalinowe. <laughs> Tylko jak to zarejestrować potem? Jako co? Generalnie tu mamy takie królestwo Pawła i Oliwiera. Oni tutaj, jak tutaj przychodzą rano, to ja ich dopiero później widzę po południu o piętnastej. Za, za pięć. <laughs> E, jak już chłopacy odjeżdżają, słuchajcie, mamy tu przyczepę, fajny nowy projekt. Będziemy robić e, przyczepę do użytku dla dwóch młodych dżentelmenów, którzy jeżdżą, ścigają się, jeżdżą gokardami. Mm, Ta przyczepa ma być takim samochodem serwisowym do przewozu gokardów, do narzędzi, do serwisu. E, Ma być tu zrobiona taka mini sypialnia, toaleta, jak woda, elektryka, e, projektor, rzutnik, że można było podłączyć, sprawdzać czasy okrążeń, analizować wszystko i gdzieś sobie odpocząć. Także markiza będzie dołożona, e, także fajny projekt. Na pewno zrobimy o tym cały odcinek, że takie rzeczy też robimy.
A czy mogę ten sobie zostać samemu ogarnąć na hali?
Ty? A to wiesz, że możesz. No.
Powiedz.
E, Po godzinach chłopacy sobie zostają, ogarniają swoje prywatne auta. E, mówią, że prywatne, także nie wiem, czy fuchy robią. Ale, ale firma pozwala, można korzystać. E, przepraszam, kolejny klient. No więc akurat jestem na planie filmo, na planie filmowym jestem. No ja się też bardzo cieszę. No z Polsatu dzwonili, że mam Ibisza zastąpić, wiesz, i poprowadzić. <laughs> Mhm. Porobić, nie? A bez całowania wiesz, no. Do domu! Ile można w robocie siedzieć? Kur. Jacek, ten, w, ty, w tym tygodniu już chyba, wiesz co, wczoraj kolenda była, to już ozdoby można pozbierać.
Już mam, już mam.
Masz to całe, to całe nasze statko. Słuchajcie, a y, gdybyście chcieli jakieś auto jeszcze sobie kupić, e, już teraz na przyszły sezon, bądź jeszcze na poprzedni, <laughs> e, mamy kilka sztuk. Mamy używane, mamy, o, tu jest fajny dziewięcioosobowy z dachem, czyli taki Ocean ma T sześć jeden. E, będzie, tam jest chyba osiemnasty czy dziewiętnasty rok. Mamy tu nowe auto, mamy tu dziewiętnasty rok, pełnowymiarowy kamper, bardzo fajnie zrobiony, z małym przebiegiem. Kolega jedzie właśnie sobie na e, swój serwis. E, słuchajcie, tu mamy fajne cukierki. Automat, automat cztery napędy. Nowe auto na full ledzie. W bardzo fajnej cenie. Musiałem zerknąć, ale naprawdę dobra cena. E, kolejna nówka, czteronapędowy, też w automacie. Nie wszystkie pamiętam. E, bardzo dobra cena i używany, używany dziewiętnasty, dwudziesty rok, T sześć jeden, przebieg sto czterdzieści tysięcy. E, taka będzie promocja na to auto. Wiecie co? Około, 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 około czterdziestu pięciu tysięcy euro.
czterdzieści pięć czterdzieści sześć tysięcy euro. Także okazja. A to już klienta samochód, nie będziemy sprzedawać. Klientów aut nie sprzedajemy, tych co przyjechali na serwis oczywiście. Chłopacy, jak widać, nie do końca tak uciekają z pracy, lubią sobie jeszcze porozmawiać o, o problemach, na pewno planują sobie kolejny dzień, od czego zaczną, co będą robić. Chciałbym w to wierzyć, <laughs> fajnie by było. A tak u nas pokrótce wygląda dzień pracy. Dzień i tak jest za krótki, piętnasta kończymy, ja stąd wychodzę osiemnasta dziewiętnasta. Pozdrawiam serdecznie, Piotr Wiśniewski na Camper for Mountain. Czekamy na Was. No a tak jak kiedyś wspominałem, że zajmuję się jeszcze sprzedażą takich fajnych aut. Właśnie teraz tą przerwę, co mieliśmy, to klient zamówił sobie Forda R S A, takiego czteronapędóweczkę, dziewiętnasty rok, ostatnie wydanie. Także trzeba mu coś takiego poszukać, załatwić i dostarczyć. Pozdrawiam serdecznie, Piotr Wiśniewski, Camper for Mountain, zakończenie numer dwa. Hej!